Siemandero, moi drodzy widzowie. Słuchajcie, dzisiaj postaramy się obalić pewne stereotypy związane z faktem, iż Phuket jest bardzo, bardzo drogi. Sprawdzimy ceny hoteli, sprawdzimy ceny wyżywienia, sprawdzimy ceny artykułów pierwszej potrzeby, a to wszystko zrobimy na Patong, słuchajcie, czyli największym kurorcie, w największym kurorcie na Phuket, żeby nie było, że gdzie jedziemy na obrzeża tej największej tajskiej wyspy, która jest taka propos gdzieś około 3-4 razy większa niż druga z kolei Ko Samui. Także to wszystko zrobimy w najbardziej atrakcyjnym miejscu na Phuket, czyli na Patong Beach, na której się właśnie znajdujemy. Patong Beach jest najpiękniejszą plażą na Phuket, ma około, na pewno też najdłuższą, ma około 5-6 km, wzdłuż której właśnie toczy się życie, jest najwięcej restauracji, barów, toczy się nocne życie, o którym też nagram pewnie w najbliższym czasie kolejnego vloga. Dzięki za nowych widzów, dzięki za nowe suby. Jest Was ostatnio coraz więcej na moim kanale. W tym miesiącu to jest już około 15 tysięcy nowych widzów, także bardzo dziękuję. Pamiętajcie też, zostawcie suba, ponieważ tylko 12, prawie 13% z Was subskrybuje mój kanał. Ok, lecimy sprawdzić ceny na Phuket. Let's go! No okej, słuchajcie, zaczynamy od wyboru hotelu. Na początek zdradzę Wam pewne tajniki, jak ja wybieram hotel zawsze. Na początek otwieram aplikację Booking. Wpisuję miejsce, które mnie interesuje, czyli Patong Beach. Wpisuję okres, załóżmy, dzisiaj jest wtorek 25, a do jutra środa 26 styczeń, jeden pokój, dwie osoby dorosłe i wyszukuję nam. Od razu wbijamy na mapę. Tutaj jest mapa. I powiększamy sobie tą mapę. Tutaj mamy wszystkie hotele, które się znajdują w danym regionie, czyli w Patong Beach, z podanymi cenami na dzień dzisiejszy. Słuchajcie, i teraz wchodzimy sobie w ceny. Załóżmy, tutaj mamy hotel za 504 baty, czyli za jakieś 60 zł. Proszę bardzo. Czym ja się w ogóle kieruję? Ja się kieruję dwoma najbardziej według mnie istotnymi kwestiami, czyli lokalizacją i oceną na Bookingu. Ten hotel jest bardzo dobry, kosztuje, no i oczywiście ceną, tak? Ten hotel kosztuje 504 baty, czyli jakieś 60 zł. Lokalizacja jest bardzo niedaleko, bo jakieś 300 metrów od plaży i ocenę ma bardzo dobrą, czyli 8,4. Wejdźmy sobie w niego, wejdźmy sobie w zdjęcia. Proszę, pokój bardzo przyzwoity, nawet ma wannę, co się rzadko zdarza w Tajlandii. No dobra, weźmy sobie jakiś inny hotel.
Proszę bardzo, tutaj kolejny za 500 batów, 8,2, też 60 zł, basenik oczywiście. Słuchajcie, żeby było jasne, teraz jest środek sezonu, teraz jest najwyższy sezon, czyli styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj. Jesteśmy w największym kurorcie na Phuket, czyli na Patong Beach. I możemy znaleźć hotel za 60 zł, a chcę Wam pokazać mój hotel, tylko próbuję go znaleźć. Słuchajcie, 349, jakaś nowość na booking.com. To jest jakieś 42-43 zł. Słuchajcie, możemy też sobie ustalić jakieś filtry, czyli bierzemy tak, filtr i cena powiedzmy do 2000 batów. Tu są takie widełki od 0 do 2000. Możemy sobie wpisać, czy nas interesują hotele, czy ma być basen, czy ma być wanna, ile gwiazdek, czy hotele, apartamenty, czy pensjonaty, czy ośrodki wypoczynkowe. Proszę bardzo. Także wybieramy sobie cenę do 2000 batów i nam się od razu pewnie zmniejszą wyniki, zakres wyszukiwania. Proszę bardzo, tych hoteli jest mniej. Zobaczcie. 7,6, czyli dobry. 7,3, Noble House. 42 zł. Nawet 41. Wow. O, 377. Hotel Baja Phuket. Słuchajcie, to jest ten mój hotel, który ja wybrałem. I on kosztuje 377 batów. I w tym mam basen, który jest otwarty całą noc. Mam piękny pokój z dużym łóżkiem, który Wam zaraz pokażę. Także można, słuchajcie, można nawet w centrum Tajlandii, na największej wyspie, na Phuket, w największym jego kurorcie znaleźć hotele po 40, po 50 zł za dobę, pokój dwuosobowy. Także, no jak widzicie, Phuket nie jest aż taki drogi. A to dopiero początek. Jesteśmy przed moim hotelem, chodźcie, Wam pokażę, jak wyglądają pokoje. Czy jak wygląda mój pokój.
No dobra, tak wygląda pokój. Duże łóżko, spora łazienka, balkon. Także przyznajcie, że jak za 45 zł nie ma tragedii. Co prawda widok jest trochę zły, ale mogę zmienić na drugą stronę. Właśnie muszę dzisiaj pogadać, żeby tam na drugą stronę się przeprowadzić, żeby był lepszy widok. Natomiast co nie zmienia faktu, że mam pokój z basenem, na który właśnie teraz idziemy za 45 zł w najbardziej imprezowym mieście na Phuket, tak? Znaczy nawet nie chodzi o imprezy, największy kurort, tak? Największa ilość hoteli, najlepsze restauracje, największe resorty, najwięcej atrakcji. Także ja myślę, że cena naprawdę nie jest zła. Tym bardziej, że widzę, że nawet sporo ludzi tutaj mieszka, także standard, słuchajcie, jest bardzo fajny. Basenik. <clears throat> Zobaczcie, widok dookoła. To jest właśnie w Tajlandii najpiękniejsze, że wszędzie występują góry. A praktycznie tam mamy morze, jakieś 400 metrów stąd. A tutaj od razu góry piękne, z pięknym widokiem, z pięknymi viewpointami. No okej, drugą najistotniejszą kwestią jest jedzenie. Słuchajcie, zobaczmy, ile kosztuje jedzenie na Phuket. Może na początek proponuję ściągnąć dwie aplikacje, a mianowicie Grab Food i Food Panda. To jest coś takiego jak Uber Eats u nas w Polsce. No i tutaj bez problemu możemy sobie zamówić jedzenie. Zobaczmy na początek, ile kosztuje jedzenie na przykład w takich aplikacjach. No okej, i tak jak to było z booking.com, wchodzimy w aplikację, wybieramy food, wybieramy naszą ulubioną kuchnię. Ja na przykład uwielbiam hinduską. Tutaj sobie już wypatrzyłem taką restaurację, która się nazywa Sultan. Słuchajcie, i jakie ma ceny? Na przykład butter chicken, czyli taka jedna z najpopularniejszych hinduskich potraw, kosztuje 150 batów, czyli jakieś 18 zł, plus do tego garlic naan, czyli ten chlebek taki czosnkowy, kosztuje jakieś 40 batów, czyli jakieś 5 zł. Ale są tutaj inne hity w postaci, chociażby tutaj mamy chana masala 89 batów. Co mamy tutaj jeszcze? Chicken curry 99 batów. Chicken masala 99 batów. Chicken jalfrezi 99 batów. Chicken karachi 99 batów. Słuchajcie, to są przepyszne dania, które tak naprawdę zazwyczaj kosztują drożej, czy o wiele drożej, bo kuchnia hinduska jest stosunkowo droga. W Tajlandii również, natomiast akurat tutaj w tej aplikacji, w tej knajpie, którą właśnie znalazłem, ceny są naprawdę bardzo korzystne, więc ja na przykład jak chcę zamówić taki, nie wiem, chicken karachi, 99 batów plus do tego chlebek czosnkowy. Łącznie, słuchajcie, 138 batów. Podsumowując, 143 baty z dowozem, czyli to jest taki 17-18 zł z dowozem do domu. Przepyszne hinduskie jedzenie, chicken karachi i garlic naan. Wychodząc z hotelu, okazuje się, że mamy 50 metrów od hotelu tak zwany night market. Akurat to jest Patong Night Market, czyli największy market tutaj w tym rejonie Phuket. No i w związku z tym na takim markecie znajdziemy wszystko od koszulek poprzez jakieś pamiątki, ale między innymi również jedzenie. I to nie o to chodzi, żeby, słuchajcie, będąc na wczasach, Bóg wie jak oszczędzać, natomiast no ja prowadzę coś w rodzaju takiego poradnika o Tajlandii, w związku z tym chcę wam jakby powiedzieć, że również jest taka inna alternatywa i można tanio również zjeść. Ja w ogóle jestem takim zwolennikiem takich budżetowych wyjazdów typu, nie wiem, tania okazja na samolot, właśnie taki tego typu tani hotel, ale w dobrej jakości, trzygwiazdkowy, z dobrą opinią, czy dobre jedzenie, ponieważ Tajlandia właśnie słynie z bardzo dobrego street foodu, który tak naprawdę jest za grosze. Zobaczmy, ile w ogóle kosztuje tego typu jedzenie na takim markecie. Zaczniemy oczywiście tradycyjnie od tajskiego. No okej, wszystko, co znajdziemy tutaj z tajskiego jedzenia, kosztuje jakieś 80-100 batów. Zobaczcie, możecie sobie zatrzymać kamerę. I zdecydowana większość posiłków jest właśnie w granicach 180-120 batów, czyli nie jest źle, a porcje są naprawdę duże.
This one big cow, this one crocodile, barbecue board, very fast.
Yeah. Yeah. Słuchajcie, nawet krokodyla możemy zjeść tutaj. Krokodyl
Yeah, crocodile 70, okay.
70 baht.
Cow 70 baht.
70 batów, czyli jakieś 9 zł.
This one chicken heart.
Chicken, Taurai?
50 baht, 50 baht.
50 baht.
Yeah.
50 baht. Słuchajcie, 50 baht, 50 batów, czyli jakieś 6 zł kosztuje. No.
50 baht, 50 baht.
6 zł kosztuje, słuchajcie, taki szaszłyk z kurczaka. 50 baht as well?
Yeah, 70, 70.
But, 70, okej.
Okay, cow, this one, very expensive.
Okay. Cow. Słuchajcie, szaszłyk z wołowiny kosztuje 70 batów, czyli 9 zł. No i wieprzowy kosztuje 50 batów, czyli 6 zł. Zobaczmy też szejki. Słuchajcie, szejki ze świeżych owoców kosztują, a w zasadzie smoothie, right? Smoothie? Smoothie kosztują 40 albo 50 batów, czyli jakieś 5 lub 6 złotych, czyli też wcale nie jest źle.
Hello. Yeah, so nice. So nice, thank you. Thank you. Mamy nawet kiełbasę i steki. Kiełbasa 90 batów, ta 60, stek z kurczaka 60, wieprzowy 60. Także ceny, słuchajcie, nie są wcale złe. Potem przyjdziemy jeszcze na kolację. See ya. No okej, jesteśmy znowu na Patong Beach Road. Zobaczmy, ile kosztuje jedzenie na Patong Beach Road. Żeby nie było, że na samej ulicy też jakoś mega drogo. Znaczy oczywiście są miejsca, gdzie jest mega drogo, tak? Natomiast są tutaj, tak jak widzicie, również tajskie knajpy z jedzeniem, które kosztuje 100 batów za posiłek, tak? Taki na przykład, nie wiem, spaghetti, ramen, noodle. Welcome, thank you. Hello. Wszystkie tutaj te posiłki, które mamy, możecie sobie zatrzymać wideo i zobaczyć nazwy i ceny. Kosztują w granicach 100 batów, czyli jakieś 12 zł. W samej centralnej części Patong Beach Road, czyli można również tanio znaleźć jedzenie. A teraz idziemy na mojego ulubionego kepsa. Zaraz wam pokażę miejsce. Kolejna?
See the cheese tart. You can try, yeah.
Czyste.
And orange.
Really?
Orange.
Dobra, zbliżamy się do mojego kepsa. Zobaczcie, 80 batów mały i 100 batów duży. O. It's ready? Already?
Yeah, already.
Yeah, perfect.
Order, you can order. If you don't want, you not order.
Of course, later I will order.
Again.
Thank you. Ok, jak widzieliśmy, mały kebab 80 batów, jakieś 10 zł, duży kebab 100 batów, czyli jakieś 12 zł. Po prostu w centrum Patong Beach Road. I teraz hit. Naprzeciwko napisu, takiego wielkiego napisu Patong Beach 2022 znajduje się najlepsza burgerownia tutaj, bynajmniej, którą do tej pory odkryłem, a ceny są powalające, ponieważ, hello brother, ponieważ ceny są od 80 batów za burger z kurczakiem i od 140 batów za burger z wołowiną. Poza tym obsługa jest mega i burgery są po prostu przepyszne. Brother, one chicken.
Like last time.
This one classic cheese chicken.
Yeah. No, last time I ordered Beach Boy, right?
Okay, one big boy chicken.
Chai, yeah, chai. Chai.
โอเคครับผม
<laughs> Zaraz wam pokażę, jak wygląda ten burger. Po prostu jest. Ja jestem pod wrażeniem jego smaku i w ogóle wszystko jest własnej roboty, czyli mięso, bułka. Nawet bułka jest własnej roboty, ponieważ knajpa nazywa się Five Loaves, a to znaczy 5 bochenków w dosłownym tego słowa znaczeniu. Słuchajcie, 80 batów, bułka własnej roboty, mięso oczywiście własnej roboty, nie gdzieś tam kupowane w sklepie czy w markecie, sos własnej roboty, sos burgerowy. What kind of sauce, brother?
Five loaf sauce.
Five Low sauce.
Yeah, five loaf sauce.
Okay. Czyli firmowy ich sos, słuchajcie, też robiony z własnego przepisu. Także no, ja po prostu uwielbiam te burgery. To, co najsłynniejsze w Tajlandii, czyli naleśniki, pancakes. Od 60 tam do 100 batów, ale one są po prostu mega. Każdy, kto jest czy będzie w Tajlandii, musi spróbować po prostu tych naleśników, bo one są mega pyszne, mega słynne. Tak wyglądają i praktycznie możemy spotkać na każdym kroku. Patong Beach Road. Jest godzina gdzieś koło 17, więc już się zaczynają zbierać ludzie. Myślę, że to jest ostatni moment, kiedy mogę przejechać samochodem przez Bangla Road. Także, tak jak Wam obiecałem, nagram osobnego vloga na temat dzielnic imprezowych właśnie tutaj na Phuket. No, ale dzisiaj chcę Wam pokazać w ogóle, jak to wygląda tak na pierwszy rzut oka. Wiszą lampiony już chińskie, ponieważ zbliża się chiński Nowy Rok w lutym. O proszę, już zaczyna się robić wesoło. Dobra, to tyle. To tyle z Bangla Road. Co do transportu, to jest kolejna kwestia. Mamy dwie opcje. Mamy w zasadzie kilka opcji, natomiast dwie takie, nie wynajmując nic osobiście. Albo mamy takie czerwone taksówki tutaj na Phuket, które kosztują 200 batów za nawet krótki odcinek, czyli jakieś 25 zł. Albo mamy takich hello, albo mamy takich właśnie <laughs> yeah, on mnie wozi czasami. Albo mamy właśnie takich driverów i oni motorbajkami nas mogą podrzucić w każde miejsce tutaj na Patong w granicach 50 batów, czyli za jakieś 6 zł. Także to też o tym należy pamiętać. Jak widzimy takich panów w niebieskich kamizelkach, to znaczy, że to jest coś w rodzaju Graba, tylko że Grab motorbike. No, to tak pokrótce, jeżeli chodzi o transport. Kolejną rzeczą, o której należy wspomnieć, są leki i apteka.
Byłem przed chwilą na Patong Beach Road, która jest oddalona od tego miejsca jakieś dwie przecznice, czyli 300-400 metrów. I tam ceny jakichś medykamentów czy suplementów w aptekach były kosmicznie drogie. Były po prostu tak drogie, że jeszcze w Tajlandii takich nie widziałem. Natomiast poszedłem, spytałem tutaj miejscowych, gdzie najlepiej kupić, w jakiej aptece i polecili mi aptekę, która się nazywa Super Cheap. To jest sklep od razu z apteką. I się okazuje, że tutaj w tej aptece jest jakieś 30, 20 do 30% taniej niż w najtańszej aptece, jaką kiedykolwiek widziałem w Tajlandii. Po prostu takich cen jeszcze nie widziałem, szczerze mówiąc, w Tajlandii w aptekach. Więc idę zaraz coś kupić, jakieś witaminy czy minerały, bo tutaj jest naprawdę, naprawdę tanio. Na koniec sprawdzimy ceny masaży. No masaże są w takiej samej cenie jak wszędzie, czyli od 300 batów masaż tajski, od 300 batów również masaż stóp, no i potem oil masaż za 400, za 500, za 600, czyli ceny masaży są od 40 kilku, od 36 zł poprzez 40 do 50 zł czy 60 max. Także w dalszym ciągu nawet na Phuket możemy się za małe pieniądze pomasować. Okej, słuchajcie, ja myślę, że to tyle, jeżeli chodzi o ceny na Phuket. Widzicie, że nie jest źle. Także lecimy z tematem. Następny odcinek, tak jak Wam obiecałem, będzie o dziewczynach z Bangla Road. Także zostańcie ze mną, zostawcie suba i trzymajcie się ciepło. Hej!